Więc tak, moja rada najważniejsza jest taka, żeby iść na ten egzamin z takim, z taką pewnością siebie, bo to da się wyczuć, czy ktoś się boi, czy ktoś po prostu się w tym odnajduje. E, ja jak podeszłam drugi raz do egzaminu na E, to e, czułam się bardzo pewnie. E, miałam tego samego egzaminatora, e, który mnie e, egzaminował na C, mm, gdzie mnie nie wchodziła mi skrzynia, biegi mi nie wchodziły. On się tak strasznie denerwował, że tutaj by się trzeba było douczyć, bo te biegi nie wchodzą, a ja z tego stresu, ja z tego stresu byłam po prostu, mm, mm, jakby to powiedzieć, taka cała <laughs> poruszona. E, ja w tym stresie cały czas mówiłam przepraszam, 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 bo ja się stresuję. A ten pan mi mówił, pani już mi nie mówi, że się pani stresuje, bo to ja to tyle razy słyszę. E, no więc drugi, za drugim razem, jak zdawałam E, to patrzę się ten sam egzaminator. No i po prostu mówiłam sobie tak, tak sobie powtarzałam, że temu panu bardzo zależy, żebym zdała, e, a nie tak jak za pierwszym, że on po prostu chce tylko znaleźć, do czego można się przyczepić, żebym nie zdała tego egzaminu. Więc to jest ważne, żeby być pewnym siebie, bo to też widać, żeby mieć wszystko poukładane w głowie, tę kolejność tego sprzęgania, co się robi po kolei. E, Coś takiego ważnego na pewno. E, Jeżeli macie szkołę jazdy, która po prostu e, przestała was e, poświęcać wam czas, tak jak mi, i po prostu egzaminator zostawiał mnie samą na placu, dopiero jak go zapytałam, czy może mi coś podpowiedzieć, to on przychodził i to nie było dobre, bo ja po prostu popełniałam te same błędy. Później zmieniłam sobie szkołę jazdy na taką też polecaną i jak ten nowy instruktor mnie zobaczył, to mówi, widać, że się boisz, widać, że się boisz. Ja mówię, tak, boję się. I on mówi, Boże, jakby wszyscy moi kursanci tak powoli jeździli jak ty, to ja bym to chyba zwariował. A chodziło o to, że tamten poprzedni mój instruktor tak mnie uczy, że mam wszystko robić powoli. Nie ma tam ograniczenia czasu, na przykład na łuk. Więc ja się tak nauczyłam po prostu powoli. A też kwestia tego, że to jest jednak gabaryt.
mm, tej ciężarówki z przyczepą, więc ja też czułam się pewniej, jak po prostu jeździłam sobie powoli. E, no więc jeżeli macie szkołę jazdy, która po jakimś czasie zaczęła Was olewać, to też ją tą, tą szkołę olejcie i znajdźcie sobie inną. Ja się trochę obawiałam, jak zmieniałam sobie instruktora, czy to jest dobra decyzja, bo znowu będzie pan, który będzie miał swoje sposoby nauczania, a ja, to był już mój trzeci instruktor i co muszę Wam powiedzieć, że nauczył mnie tego, żeby się nie bać. Żeby się nie bać, żeby po prostu e, nie robić tego łuku na przykład, bo ja miałam problem z łukiem, e, nie robić tego łuku w taki sposób, że, że myślałam, Boże, teraz jedna czwarta obrotu, później jedna druga e, i tak po prostu cały czas się zastanawiałam, e, jakie te kroki były, to nie, ja to tak wzięłam później już na wyczucie, a z racji tego, że to był mój trzeci instruktor, to ja musiałam jakby połączyć wskazówki wszystkich z nich w jedną całość, żeby to po prostu e, jakby ugrać sobie tą jazdę tak po prostu, jak ja to czułam. E, jakie są jeszcze moje, jakie są jeszcze moje rady? Ale pięknie jest w ogóle, słoneczko świeci. Najtrudniejsze było dla mnie to, żeby się nie stresować. Stres jest najgorszy w tym wszystkim i po prostu kwestia tego takiego opanowania. Opanowania, e, żeby jakby ściągnąć z siebie taką presję, że trzeba zdać, że trzeba zdać za pierwszym, że w ogóle w domu czekają na informacje i że tak już kurczę chciałoby się mieć za sobą, bo nie wiem, e, nie wiem jak wy macie, czy już macie tam pracę załatwioną, czy nie. Ja akurat nie. E, tak wszystko na spokojnie, więc mi ogólnie prawo jazdy zajęło osiem miesięcy z moim maluszkiem. Jak miał cztery miesiące mój synuś ukochany, to, to zaczęłam chodzić na jazdy. No i tak kiedy miałam możliwość, po prostu, kiedy miałam możliwość wyskoczyć na jazdę, no to wyskakiwałam. Czasami miałam odstęp tego tygodnia, czy nawet dwóch tygodni od jazd. Na egzaminy też czekałam. Na egzaminy też czekałam e, miesiąc. E, więc to suma te cztery egzaminy to też cztery miesiące. Jeszcze jedna rzecz. Ja zdałam za drugim razem na C i za drugim razem na E. E, zawsze uważałam, że jeżeli ktoś przejeździł tak jak ja dziesięć lat busem, to perspektywa zdania C to jest po prostu, e, to jest jakby już formalność. E, no, ale okazało się, że Jak poszłam na egzamin, to na łuku pomyliłam sobie linię, bo tam jest linia ograniczająca w środku, która pomaga przy E, żeby sobie przyczepę prowadzić. No i po prostu najeżdżałam na tą linię, a egzaminator mówi, no pani tutaj przejechała linię, jeszcze raz błąd. No więc robiłam drugi raz, taka zdziwiona, Boże, o jaką linię w ogóle chodzi? No i drugi raz zrobiłam ten sam błąd i już sobie nie zdałam i byłam taka załamana, że stwierdziłam, że Boże, że chyba się do tego nie nadaje, że, że dam sobie spokój. E, Po prostu już tego w żadnych, w żadnych, w żaden sposób nie brałam pod uwagę. No ale zmotywowałam się, po miesiącu przystąpiłam do następnego egzaminu i wtedy, e, i wtedy zdałam, trafiły mi się te wszystkie najłatwiejsze zadania. No, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o E, no to było w taki sposób, że za pierwszym razem, za pierwszym razem e, na sprzęganiu, e, pierwsza próba sprzęgania mi się nie udała. E, I robiłam drugą próbę i już zabrakło mi czasu. Zabrakło mi tych piętnastu minut, więc po prostu nie zdałam. No, ale jak już podchodziłam za drugim razem, to sobie przećwiczyłam to łączenie, e, łączenie tych wtyczek. E, no, wydaje to się takie proste, ale egzaminator stwierdził, że byłam w tym wszystkim za delikatna i tutaj trzeba po prostu użyć siłę. No, uczyłam się z tym drugim egzaminatorem i później już po prostu wszystko pewnie, szybciutko i ładnie zrobiłam, więc, więc się udało. Na pewno wasz instruktor będzie miał też dla was takie swoje sposoby, bo mm, pewna rzecz na przykład to, jak wyczuć tą odległość, żeby dojechać na łuku i zatrzymać się w odpowiednim miejscu. No to na początku będziecie sobie pewnie obserwować, że lusterko musi się zatrzymać obok jakiegoś słupka. Myślę, że im częściej się po prostu wykonuje te zadania, tym później już się bardziej czuje to, jak to trzeba zrobić. Kolejna rada jest taka, żeby nie, nie komentować, żeby lepiej po prostu być takim skromnym i mieć ogrom pokory w sobie, bo ja na egzaminie na C, na drugim egzaminie na C, to po prostu cały czas komentowałam. Mówiłam na przykład, no teraz się zatrzymam, żeby ta Elka, która stoi przede mną, miała czas, e, że gdyby ta, jeżeli ta Elka zatrzyma się przede mną, to żebym miała po prostu możliwość, żeby ją ominąć. Albo na przykład się pytała egzaminator, po co się pani tu zatrzymała? A ja, a bo tutaj widziałam, że ktoś idzie, że będzie chciał przejść przez pasy.
E, no i w pewnym momencie, jak ja na wszystko miałam jakąś odpowiedź, to mój egzaminator mi powiedział: wie pani co, czasami to lepiej się w ogóle nie odzywać. <laughs> A czasami lepiej się w ogóle nie odzywać, a ja na wszystko miałam jakiś swój komentarz, ale jak tak patrzę z perspektywy czasu, no to też się wybroniłam, bo jakbym tak mu przyznała rację, o, ma pan rację, że ja tutaj czegoś nie umiem, to mógłby mnie oblać. Tak na każdy, na każdy po prostu jakiś taki zarzut, może nie zarzut, ale na taką jego uwagę miałam coś na swoją obronę, więc summa summarum zdałam. No a jak już e, miałam ten drugi egzamin na E z tym samym egzaminatorem, którego zdałam na C, no i tak zwrócił mi uwagę, że tyle mówię. E, no to jechałam po prostu cicho, mówił mi egzaminator, że mamy teraz kręcić, ja mówię dobrze. <laughs> Taka byłam spokorniała bardzo. No i stałam, tak się cieszyłam, no skakałam z radości. To też takie moje marzenie było. Także trzymam za was, za was mocno kciuki, żeby wam też się udało pozdawać. No i do zobaczenia na trasie, kochani. Pa, pa!